Witajcie serdecznie na naszym kanale, gdzie z pasją dzielimy się najnowszymi i najbardziej istotnymi informacjami dotyczącymi finansów, które mają bezpośredni wpływ na życie codzienne, szczególnie dla naszej społeczności seniorów, ale także dla wszystkich zainteresowanych systemem emerytalnym w Polsce. Naszym celem jest dostarczanie rzetelnych, jasnych i zrozumiałych wiadomości, które pomogą Wam lepiej zarządzać swoimi finansami i przygotować się na nadchodzące zmiany. Jeśli nasze treści są dla Was wartościowe, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie łapkę w górę i udostępnijcie ten materiał swoim bliskim. To najlepszy sposób, by być na bieżąco z kluczowymi aktualizacjami, takimi jak te, które omówimy dzisiaj. Wprowadzenie do przełomowych zmian w ZUS. Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, ogłosił istotne zmiany w harmonogramie wypłat emerytur, rent oraz innych świadczeń socjalnych, które wejdą w życie od 1 sierpnia 2025 roku. Te aktualizacje są niezwykle ważne dla każdego, kto korzysta z jakichkolwiek świadczeń z ZUS od standardowych emerytur, przez renty z tytułu niezdolności do pracy, po inne formy wsparcia finansowego. W tym materiale dokładnie wyjaśnimy, na czym polegają te zmiany, jak wpłyną na wasze życie i jak możecie się do nich przygotować. Nie ma znaczenia, czy jesteś emerytem, opiekujesz się starszą osobą, czy po prostu chcesz zrozumieć, jak działa nowy system, ten film jest stworzony z myślą o tobie. Chcemy, abyście po jego obejrzeniu mieli pełną jasność co do nowych dat wypłat, ich znaczenia i praktycznych kroków, które możecie podjąć, by przejście na nowy system było płynne. Przygotujcie się na szczegółowe omówienie tematu, bo te zmiany mogą znacząco ułatwić zarządzanie waszymi finansami. Co sądzicie o zapowiadanych zmianach w systemie wypłat ZUS? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach, wasze opinie są dla nas niezwykle ważne. Czym jest ZUS i dlaczego te zmiany są kluczowe? ZUS, czyli Zakład Ubezpieczeń Społecznych, to filar polskiego systemu zabezpieczenia społecznego. Ta rządowa instytucja zarządza wypłatami emerytur, rent z tytułu niezdolności do pracy, rent rodzinnych oraz innych świadczeń socjalnych, które trafiają do milionów Polaków w całym kraju. Dla wielu seniorów środki z ZUS są podstawowym źródłem dochodu, pokrywającym codzienne wydatki, takie jak rachunki za mieszkanie, żywność, leki, koszty leczenia czy inne podstawowe potrzeby. W niektórych przypadkach te wypłaty są wręcz kołem ratunkowym, umożliwiającym zachowanie niezależności finansowej i godnego życia. Ogłoszenie o wprowadzeniu 5 nowych, stałych dat wypłat od 1 sierpnia 2025 roku to odpowiedź na wieloletnie uwagi seniorów, ich rodzin oraz organizacji wspierających prawa emerytów. Nowy harmonogram ma na celu uczynić proces wypłat bardziej przewidywalnym, przejrzystym i efektywnym. Dzięki tym zmianom seniorzy będą mogli lepiej planować swoje budżety, unikając stresu związanego z niepewnością co do terminów otrzymania środków. Aby jednak w pełni zrozumieć znaczenie tych zmian, przeanalizujmy najpierw, jak działa obecny system wypłat i co dokładnie ulegnie zmianie. Jak funkcjonuje obecny system wypłat ZUS?
Obecnie ZUS wypłaca emerytury i inne świadczenia w różnych terminach każdego miesiąca, co zależy od kilku czynników. Lokalizacja. Miejsce zamieszkania odbiorcy może wpływać na datę wypłaty, ponieważ różne regiony mają różne harmonogramy. Rodzaj świadczenia, emerytury, renty czy inne świadczenia mogą mieć inne terminy wypłat. Sposób dostawy. Płatności realizowane przelewem bankowym są szybsze, ale czeki pocztowe mogą dotrzeć z opóźnieniem, zwłaszcza w okresach świątecznych. Ta zmienność powoduje, że daty wypłat są nieprzewidywalne. W jednym miesiącu środki mogą trafić na konto piąte dnia, w innym dziesiątemu, a czasem nawet później, na przykład 15 dnia. Dla seniorów, którzy polegają na tych funduszach, taka nieregularność może być problematyczna. Na przykład, jeśli rachunki za czynsz czy media są płatne na początku miesiąca, a emerytura przychodzi z opóźnieniem, może to prowadzić do trudności finansowych i niepotrzebnego stresu. Nowy system, który zacznie obowiązywać od 1 sierpnia 2025 roku, wprowadza 5 stałych dat wypłat: 1, 5, 10, 15 stycznia 1920 roku, dnia każdego miesiąca. Te daty będą niezmienne, niezależnie od weekendów czy świąt, co stanowi ogromne usprawnienie w porównaniu do obecnego systemu. Jeśli któraś z tych dat wypadnie na dzień wolny od pracy, ZUS zapewni wypłatę w ostatnim dniu roboczym przed planowaną datą. Na przykład, jeśli 10. dzień miesiąca przypada na sobotę, środki pojawią się na koncie w piątek, 9 dnia, o ile jest to dzień roboczy. To podejście gwarantuje, że seniorzy nie będą musieli czekać na swoje pieniądze dłużej niż to konieczne, nawet w miesiącach z dniami wolnymi, takimi jak Boże Narodzenie czy Wielkanoc. Czy obecny system wypłat sprawiał Wam trudności w planowaniu budżetu? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach, być może nowe daty będą dla Was dużym ułatwieniem. Jak ZUS przypisze Ci datę wypłaty? Twoja indywidualna data wypłaty będzie zależała od numeru Twojego konta emerytalnego lub świadczeniowego, który jest unikalnym identyfikatorem nadawanym przez ZUS przy rozpoczęciu wypłat. Na podstawie tego numeru ZUS podzieli odbiorców na 5 grup, każdej przypisując jedną z nowych dat. Przykładowo, numery kont kończące się na cyfry 0 lub 1 mogą być przypisane do wypłat pierwszego dnia miesiąca. Numery kończące się na 2 lub 3 do piątego dnia miesiąca. Numery kończące się na 4 lub 5 do 10 dnia miesiąca. Numery kończące się na 6 lub 7 do 15 dnia miesiąca. Numery kończące się na 8 lub 9 do 20 dnia miesiąca. Dokładne przypisanie zostanie określone przez ZUS, a każdy odbiorca otrzyma powiadomienie z informacją o swojej konkretnej dacie wypłaty. Powiadomienia te będą wysyłane z dużym wyprzedzeniem, począwszy od początku 2025 roku, za pośrednictwem portalu PUE ZUS, jeśli masz założone konto online.
ZUS obiecuje, że wszyscy odbiorcy zostaną poinformowani na długo przed 1 sierpnia 2025 roku, aby mogli się odpowiednio przygotować. Jeśli jeszcze nie masz konta na platformie PUE ZUS, gorąco zachęcamy do jego założenia. To proste narzędzie, które pozwoli Ci śledzić wszystkie aktualizacje, sprawdzać historię wypłat i zarządzać danymi, takimi jak numer konta bankowego. Czy korzystacie już z portalu PUE ZUS? Jakie są Wasze doświadczenia z tym systemem? Podzielcie się wskazówkami w komentarzach. Dlaczego ZUS wprowadza te zmiany? Obecny system wypłat, choć funkcjonalny, od lat był krytykowany za swoją nieprzewidywalność i nieefektywność. Seniorzy i organizacje wspierające ich prawa wielokrotnie zgłaszali, że nieregularne daty wypłat utrudniają planowanie finansów, szczególnie dla osób żyjących z ograniczonych dochodów. W niektórych przypadkach opóźnienia w dostarczaniu czeków pocztowych, zwłaszcza w okresach świątecznych, powodowały poważne trudności, takie jak brak środków na podstawowe potrzeby. ZUS od kilku lat intensywnie pracuje nad modernizacją swoich procesów, w tym nad poprawą systemów cyfrowych i usprawnieniem wypłat. Wprowadzenie 5 stałych dat wypłat to bezpośrednia odpowiedź na te problemy. Nowy system oferuje kilka kluczowych korzyści. Przewidywalność. Stałe daty pozwalają seniorom dokładnie wiedzieć, kiedy środki pojawią się na ich koncie, co ułatwia planowanie budżetu. Efektywność. Rozłożenie wypłat na 5 dat w miesiącu zmniejsza obciążenie banków i usług pocztowych, minimalizując ryzyko opóźnień i błędów. Nowoczesność. ZUS inwestuje w cyfryzację, by uprościć dostęp do informacji i usług, takich jak portal PUE ZUS. Lepsza obsługa klienta. Przewidywalne terminy zmniejszają potrzebę kontaktowania się z infolinią ZUS w sprawie statusu płatności, co oszczędza czas i nerwy. Co myślicie o tych usprawnieniach? Czy uważacie, że ZUS zmierza w dobrym kierunku? Czekamy na Wasze opinie w komentarzach. Jak zmiany wpłyną na różne rodzaje świadczeń? Nowy harmonogram wypłat obejmuje wszystkie programy ZUS, w tym emerytury, zarówno te podstawowe, jak i wcześniejsze emerytury. Renty z tytułu niezdolności do pracy dla osób, które nie mogą pracować z powodów zdrowotnych. Renty rodzinne dla rodzin osób zmarłych. Inne świadczenia socjalne, takie jak dodatki czy świadczenia specjalne. Niezależnie od rodzaju świadczenia, każdy odbiorca zostanie przypisany do jednej z 5 dat wypłat. Warto jednak pamiętać, że niektóre dodatkowe wypłaty, takie jak 13. emerytura, 14. emerytura czy premie świąteczne, mogą nadal podlegać oddzielnemu harmonogramowi, na przykład być wypłacane w okolicach kwietnia, maja lub przed świętami. Jeśli masz wątpliwości, czy Twoje świadczenie jest objęte nowym systemem, sprawdź szczegóły w powiadomieniu od ZUS lub skontaktuj się z infolinią. Czy otrzymujecie dodatkowe świadczenia, takie jak 13. emerytura?
Jak je wykorzystujecie? Podzielcie się w komentarzach. Jak przygotować się na zmiany? ZUS podejmuje szereg działań, aby przejście na nowy system było jak najbardziej płynne. Oto szczegółowe kroki, które możesz podjąć, by przygotować się na zmiany. Załóż konto na PUE ZUS. Portal PUE ZUS, dostępny na stronie w.zus.pl, to przyjazne dla użytkownika narzędzie, które pozwala sprawdzać status wypłat, historię płatności, aktualizować dane bankowe i otrzymywać powiadomienia. Rejestracja jest prosta, a ZUS oferuje instrukcje w języku polskim i angielskim. Jeśli potrzebujesz pomocy, poproś członka rodziny, znajomego lub skontaktuj się z infolinią ZUS. Konto online to świetny sposób, by mieć wszystko pod kontrolą. Przejdź na przelew bankowy. Jeśli obecnie otrzymujesz świadczenia w formie czeków pocztowych, rozważ przejście na wpłaty bezpośrednie. Są one szybsze, bezpieczniejsze i eliminują ryzyko opóźnień związanych z pocztą. Aby skonfigurować przelew, podaj ZUS numer swojego konta bankowego i nazwę banku. Możesz to zrobić przez portal PUE ZUS, listownie lub osobiście w oddziale ZUS. Termin na aktualizację danych upływa 31 lipca 2025 roku, więc zaplanuj to z wyprzedzeniem. Dostosuj swój budżet. Jeśli twoja nowa data wypłaty różni się od obecnej, przejrzyj swój miesięczny budżet. Na przykład, jeśli dotychczas otrzymywałeś środki 8 dnia miesiąca, a teraz będzie to 15, zaplanuj oszczędności na dodatkowy tydzień. Możesz też zmienić terminy płatności rachunków, by lepiej dopasować je do nowej daty wypłaty. Jeśli współpracujesz z doradcą finansowym lub członkiem rodziny, poinformuj ich o zmianie, aby mogli pomóc Ci się dostosować. Monitoruj konto w pierwszych miesiącach. W sierpniu i wrześniu 2025 roku regularnie sprawdzaj swoje konto bankowe lub skrzynkę pocztową, by upewnić się, że wypłaty są realizowane prawidłowo. Jeśli zauważysz jakiekolwiek problemy, takie jak brak płatności lub nieprawidłowa kwota, skontaktuj się z ZUS jak najszybciej, przez infolinię lub w lokalnym oddziale. Czy planujecie przejście na przelewy bankowe? A może już korzystacie z PUE ZUS? Podzielcie się swoimi wskazówkami w komentarzach. Zalety nowego systemu. Nowy system wypłat oferuje wiele korzyści, które mogą znacząco ułatwić życie seniorom i ich rodzinom. Lepsze planowanie finansowe. Znając dokładną datę wypłaty, możesz łatwiej organizować płatności rachunków, zakupy spożywcze czy wizyty lekarskie. Mniejszy stres. Przewidywalne terminy zmniejszają potrzebę ciągłego sprawdzania statusu płatności lub kontaktowania się z ZUS. Wsparcie dla opiekunów. Jeśli pomagasz seniorowi w zarządzaniu finansami, stałe daty ułatwią koordynację wydatków. Mniejsze ryzyko opóźnień. Rozłożenie wypłat na 5 dat w miesiącu zmniejsza obciążenie systemu bankowego i pocztowego, co powinno zminimalizować błędy i opóźnienia. Jak nowe daty wypłat wpłyną na wasze planowanie finansowe?
Czekamy na Wasze historie w komentarzach. Od 1 sierpnia 2025 roku ZUS wprowadza 5 stałych dat wypłat. Pierwsze, piąte, 10, 15 stycznia 1920 roku, dnia każdego miesiąca. Twoja data wypłaty będzie zależała od numeru Twojego konta emerytalnego lub świadczeniowego, a ZUS powiadomi Cię o niej z wyprzedzeniem. Aby się przygotować, załóż konto na PUE ZUS, rozważ przejście na przelew bankowy i dostosuj swój budżet do nowej daty wypłaty. W razie pytań lub problemów skontaktuj się z infolinią ZUS lub odwiedź lokalny oddział. Te zmiany to ważny krok w stronę bardziej nowoczesnego, przejrzystego i przyjaznego dla użytkownika systemu, który stawia potrzeby seniorów na pierwszym miejscu. Dla milionów Polaków wypłaty ZUS to nie tylko pieniądze, to podstawa niezależności, zdrowia i jakości życia. Dzięki większej przewidywalności i przejrzystości ZUS pomaga seniorom planować swoje finanse z większą pewnością i spokojem. Jak oceniacie te zmiany? Czy nowe daty ułatwią Wam życie? Czekamy na Wasze komentarze i opinie. Dziękujemy, że jesteście z nami. Jeśli ten materiał był dla Was pomocny, polubcie, zasubskrybujcie nasz kanał i podzielcie się nim z rodziną oraz znajomymi, którzy mogą skorzystać z tych informacji. Wasze wsparcie pozwala nam tworzyć więcej wartościowych treści. Do zobaczenia w kolejnym filmie.